Znalazłem pamiętnik mojej przedszkolanki. Od kiedy miałem 5 lat, planowała mój koniec. Sprzątałem dom po babci, gdy za książkami znalazłem stary skórzany zeszyt. Na okładce własność P. Hendryk, sala 12. Moje przedszkole. Mój koszmar. Pierwszy wpis. Tomek idealny do projektu. Samotny, łatwy do monitorowania. Dalej, każdy dzień mojego życia. Trasy, godziny, lekarze, szkoły, wszystko zaplanowane. Nawet mój pierwszy pediatra był jej kontaktem. Faza druga, faza trzecia. Załatwiła mi pracę, poznała mnie z Sarą, jej terapeutka wysyłała raporty. Nawet moja babcia zaczęła coś podejrzewać. Umarła nagle. Teraz wiem dlaczego. Hendryk była u niej jako opiekunka. W styczniu zaczęła się faza ostatnia. Moje życie rozpisane w punktach. Plan mieszkań, zdjęcia z ukrycia, dane medyczne. Kubek, z którego codziennie piłem kawę, miał na uchwycie truciznę. Zmęczenie, bóle, mdłości. Nikt nic nie wiedział, ale ona wszystko. Pani Marciniak, która naprawiała mi zlew, była nią. Klucze do mieszkania. Pełny dostęp. Ostatni wpis. Dziś ostatnia dawka. Jutro zgon. Projekt Tęcza zakończony. Usłyszałem kroki. Tomku, powiedziała, już bez udawanego głosu. 35 lat to wystarczająco długo. Zbliżyła się do mnie i postanowiłem, że nie będę czekać. Rzuciłem pamiętnik w ogień kominka i sięgnąłem po nóż, który schowała pod zlewem. Myślała, że nie zauważę, ale ja znałem ją już zbyt dobrze. Obserwowałem każdy jej krok, każdy gest podszyty kłamstwem. Kiedy upadła, spojrzała na mnie po raz ostatni. Nie ze strachem, z ulgą. Jakby właśnie na to czekała. Jakby chciała, żebym wreszcie się obudził. Spaliłem wszystko. Dokumenty, dom, każdy ślad, każdą notatkę, każde zdjęcie. Nic po niej nie zostało. Tylko ja oddycham. I pierwszy raz od dziecka mam własne życie. Wolne od niej, wolne od projektu, wolne od strachu.